Ostatnia zmiana, 13. zmiana PKW Afganistan, wystawiona przez 10. Brygadę Kawalerii Pancernej, udała się tam z zadaniem realizacji misji Train, Advise and Assist, czyli wspierania afgańskich sił bezpieczeństwa w budowaniu ich zdolności do zapewnienia ochrony. Rozpoczęliśmy te zadania planowo, niemniej jednak po decyzji mówiącej o tym, że misja Resolute Support będzie wycofywała się z teatru, jakby główna nasza uwaga skupiona została na wycofaniu zarówno sprzętu, jak i na wycofaniu ludzi bezpiecznym do kraju i to był nasz priorytet do samego końca i myślę, że to zadanie udało nam się zrealizować w 100%. Ta liczba 44 polskich obywateli, którzy polegli na afgańskiej ziemi, została bez zmian, także ja jako dowódca 13. zmiany i ostatni dowódca spadkobierca, można powiedzieć, polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie, jestem z tego tytułu dumny i to było jedno z moich głównych zadań, takich, które sobie sam jako dowódca postawiłem, czyli dołożyć wszelkich starań, żeby 100% moich żołnierzy wróciło bezpiecznie do kraju. Jeżeli chodzi o kwestię samego wycofania, to musimy mieć taką świadomość, że pewne procesy w NATO zachodzą jakby planowo, tak? I decyzje, które podejmowane są na szczeblach politycznych, one sukcesywnie spływają na te szczeble operacyjne i szczeble taktyczne. Także pewne informacje gdzieś tam spływały, że już powolutku będziemy się do tego przygotowywać. Nasi koalicjanci też sygnalizowali nam pewne kwestie związane z tym, że takie decyzje mogą zostać podjęte i takie plany będą mogły zostać uruchamiane. My byliśmy do tego przygotowani już od dłuższego czasu na taką ewentualność, więc te plany, które powstały zarówno w dowództwie operacyjnym, jak potem przełożyły się na planowanie w polskim kontyngencie wojskowym, pozwoliły nam na to, że dzisiaj jesteśmy tutaj i możemy brać udział w święcie i możemy cieszyć się z tego, że zakończyliśmy bezpiecznie 13. ostatnią zmianę polskiego kontyngentu wojskowego w ramach misji Resolute Support. To moja czwarta misja, więc tych doświadczeń z Afganistanu dosyć sporo i mogę się pokusić o taką ocenę, że Afganistan jest przygotowany do tego, żeby o własnych siłach i jakby własnymi siłami bezpieczeństwa, które przez lata siły NATO szkoliły i przygotowywały, realizować i zapewniać bezpieczeństwo w kraju. Niemniej jednak pamiętać musimy o tym, że społeczność międzynarodowa nie odcięła się całkowicie od Afganistanu. Czekamy na decyzje poszczególnych państw i decyzje polityczne, które będą pokazywały, w jakim kierunku ta pomoc, która została zadeklarowana w dalszym ciągu dla Afganistanu, w jakim kierunku ona będzie po prostu płynęła i jak ona zostanie zorganizowana. Co dał nam Afganistan, to przede wszystkim trzeba mówić o doświadczeniach i o zdolnościach bojowych, które dzisiaj my wykorzystujemy tutaj w kraju i które stanowią nasz potencjał do obrony Rzeczpospolitej Polskiej. Każdy tydzień, każdy patrol, każde zadanie bojowe, które realizowali żołnierze zarówno w ramach misji ISAF, ale też każde zadanie, które teraz realizowali w ramach misji Resolute Support, ono naprawdę zaprocentuje w ramach obrony Rzeczpospolitej i utrzymania tych zdolności, które na dzień dzisiejszy potrzebne są naszym siłom zbrojnym.